Dynamiczne rozciąganie, czyli trening, który jest połączeniem ciągłego ruchu z lekkim naciąganiem struktur i tkanek miękkich. Coś pomiędzy spokojnym cardio a rozciąganiem. Coś, co świetnie obudzi rano i przy okazji pozbawi Was napięć, które mogły powstać w nocy. Coś, co świetnie sprawdzi się jako rozgrzewka, coś, co świetnie sprawdzi się jako trening na zakończenie dnia, jeżeli nie chcecie maksymalnie podbijać tętna. Jeżeli jesteście gotowi, to po prostu rozłóżcie matę i zaczynamy. Pierwszy ruch bardzo prosty, stajemy szeroko i od prawej do lewej robimy skłony na boki z podniesieniem ręki wysoko nad głową. Jedna ręka dołem, druga górą. To jest taka podstawowa wersja tego ćwiczenia. Za chwilę będziemy ją lekko urozmaicać. Wyciągamy cały grzbiet, uelastyczniamy kręgosłup. Proste, przyjemne ćwiczenie. Każdy robi w swoim tempie, każdy jak lubi. Nie zapominaj o oddechu. Na pewno nie wstrzymuj tego naturalnego odruchu podczas ruchu w prawo i w lewo. Pamiętaj, że oddech jest potrzebny. Oczywiście są ćwiczenia rozciągające, w których ów oddech powinniśmy wstrzymać, zatrzymać go w klatce piersiowej, w tłoczni brzusznej, aby jeszcze bardziej rozciągnąć tkanki, ale nie teraz. Teraz chcemy się obudzić. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. W dalszym ciągu stoimy szeroko, skręty tułowia prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Cały czas wykonujemy ten prosty ruch, nie odrywając stóp od ziemi, też nie pogłębiamy tego ruchu. Słuchajcie, opowiem Wam historię z życia.
Mikrofonów, więc wszystko powinno hulać. Jak jest? Bo to jest bardzo dobry trening. Nadal nic? Dobra. Szybko dajcie znać, bo czas leci. W Facebooku działamy zaraz dalej. Przynajmniej tutaj słychać, prawda? Dobra. Najwyżej ta transmisja na YouTubie pójdzie na straty. Czasami takie rzeczy się zdarzają, a szkoda. A szkoda, szkoda, szkoda. Tam u sąsiada musi być bardzo stresująca sytuacja, skoro od godziny 7 do 7:21, a tak naprawdę w ciągu ostatnich 10 minut wypalił dwa fajki. To jest młody chłopak. Coś obrzydliwego. Dobra. Nie słychać naprawdę? To zrobimy inaczej. Raz, raz, raz. No, zmieniam. Jeszcze inny mikrofon podłączę. Dobra. Myślę, że ja ten sprzęt to tak sobie podłączam i wy tak po prostu dla siebie, bo dobra, no świecą się dwie lampeczki, więc dobra. Facebook przynajmniej mi prawdę powie szybciej niż YouTube. <clears throat> I zaraz wracamy. Z mojej strony wszystko pięknie działało. Dobra, ale przynajmniej dowiem się sam wchodząc na swojego Facebooka, prawda? Dobra, hop, hop, hop. A my się jeszcze nie kładziemy. Dobra, działa. Na Facebooku wszystko działa. Po prostu YouTube nam coś zrobił. Okej. Napiliście się? Bo ja chyba nie, <laughs> ale nieważne. Teraz raz wystawiamy prawą nogę do przodu, robimy skłon, raz lewą. Druga noga jest zgięta. Op, tak jakbyśmy po coś sięgali. Bezpieczne plecy, stopa wystawiona i zadarta. Raz, dwa, trzy, cztery. Mnie się wydaje, że po prostu YouTube mógł nas wyciszyć ze względu na muzykę w tle, ale to była muzyka Tak zwane copyrights free, czyli z możliwością udostępniania w internecie. Może po prostu była tylko tak opisana, a wcale nie była copyrights free, co spowodowało zablokowanie dźwięku. Też tak, słuchajcie, może być. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Rozciągamy przód uda poprzez dotknięcie piętą do pośladka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I znowu skłon z wystawieniem nogi. Raz. Tylna taśma rozciąga się. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I pięta pośladek. Raz, 2, 3, 4. Czyli rozciągamy teraz przód. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Jeszcze 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponownie skłony. Raz, z wystawieniem i zadarciem stopy do góry. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pięta pośladek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, I 10. Stoimy szeroko i dopiero, słuchajcie, po tych 20 minutach treningu doszliśmy do obrotów biodrami. Nie na dzień dobry, nie od razu. Rozruszaliśmy cały grzbiet i teraz zwróćcie uwagę, że ja nie tyle kręcę biodrami, co bardziej uruchamiam tułów, który pracuje bok, bok, dół, bok, bok, dół, a to uruchamia ładnie biodra. Z boku to wygląda w ten sposób, że wypinam biodro i tułów opuszczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I zmiana kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i znów zmiana kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ostatnia zmiana kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. I skłony, ale to będą inne skłony niż te, które znacie. To będzie takie zejście z okrągłym grzbietem i podniesienie się do góry z wyprostowaniem. Ponowne zejście, zrolowanie się w dół, okrągły grzbiet i ładny wyprost. Zajrzę do Was, wezmę łyka wody. O, teraz jest ok. Szkoda, że dopiero teraz, a pierwsze 15 minut treningu bez niczego. No myślę, że to była kwestia tej muzyki, gdzie jest napisane no copyrights, czyli można udostępniać, a jednak mogło coś być nie tak. Tak czasami po prostu bywa. Dobra, robimy te skłony. Cudowne ćwiczenie na kręgosłup. Głowa w dół, broda do obojczyków, okrągły grzbiet, zaokrąglij już teraz całe plecy, lekko zegnij nogi w kolanach, dotknij ziemi i powoli rozwijaj się do góry. Wydech.
I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. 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 Wdech. I ostatni wydech. I wdech. Zginaliśmy się w dół, to teraz wygięcie do góry. Wdech i luz. Wdech i luz. Wdech i luz. I to jest właśnie ten moment, słuchajcie, na YouTubie nie słyszeliście, gdzie mówiłem o oddechu, gdzie zatrzymujemy powietrze i do góry. Aby nie wygiąć się za bardzo w tył, aby nie uszkodzić kręgosłupa i cudownie rozciągnąć całą przednią taśmę od zginaczy bioder przez brzuch i klatkę piersiową. Zwróćcie uwagę i przetestujcie sami na sobie. Zróbcie bez wdechu to ćwiczenie i z nabranym i zatrzymanym powietrzem w klatce piersiowej i w brzuchu. Jest maksymalna różnica, cudownie się rozciąga. Wciągamy powietrze, zatrzymujemy. Może się wydawać, że dziwne dźwięki się wydaje, no ale cóż, to natura. I luz. Słuchajcie, 30 minut prawie. 25 już za nami. Na koniec się położymy i zaczniemy jeszcze rozciągać dolne plecy i pośladki leżąc. I w ten sposób fantastycznie zakończymy nasze poranne rozciąganie. YouTubie pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o kciuku w górze i o tym, że w każdą środę o 7 rano spotykamy się na tym treningu o godzinie 7 rano. Oliweczka, serduszko, pyta, ile masz lat? Halo, to jest bardzo interesujące. Daj znać, jak myślisz. To mnie interesuje, no. Ciekawe, ile ty myślisz, że mam. Jedziemy. Jestem młodszy od Małgorzaty Rozenek i Maryli Rodowicz. Naprzemiennie przyciągamy kolano do brzucha. O, właśnie tak, lędźwie przyklejone. Cudownie rozciąga się pośladek. Dziś 30 minut dynamicznego rozciągania, co fantastycznie wprowadzi Was w dzień. To jest taki trening coś pomiędzy cardio, lekkim cardio, a rozciąganiem, gdzie wszelkiego rodzaju napięcia po nocy, po treningu fajnie się rozjadą i rozmyją i zapomnicie o nich. Ok, teraz stopy razem, kolana razem i nogi zgięte w kolanach. Obie ręce za głową i kolana prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I teraz naprzemiennie wyprostowana noga i również przyciągamy do siebie. Nie musisz mieć maksymalnie wyprostowanej nogi w kolanie. Umówmy się, rano nikt nie jest gotowy na to, aby być od razu tak rozciągniętym. My po prostu budzimy ciało, a nie pokazujemy, jak jesteśmy zaawansowani i rozciągnięci i jakie mamy zakresy. To nie o to chodzi. To nie są zawody w rozciąganiu. To jest przygotowanie ciała do życia. 3, 2 i 1. Ręce szeroko teraz, ale się dzisiaj położyłem przy ścianie. Znowu stopy razem, kolana razem, kolana w prawo, głowa w lewo. Kolana w lewo, głowa w prawo.
Głowa w lewo, kolana w prawo. I tak na zmianę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I jeszcze 10, 9, 8, 7, 6. To jest również świetny automasaż tyłka. 5, 4, 3, 2 i 1. I chwytamy za kolano, powoli podnosimy się. I słuchajcie, szczerze, to nie wiem, co mam zrobić z tą transmisją na YouTubie, czy ją zostawić, zapisać, czy nie, skoro przez pół treningu nie było dźwięku. Oliwieczko, zgadza się. Dobra. Co zresztą nie jest trudno znaleźć w internecie na przykład. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zapraszam na mojego Instagrama, FormaGalusa, na TikToka, co kto tam woli. Pamiętajcie, kolejny trening na żywo tutaj na YouTubie w najbliższą środę o godzinie 7. Trzymajcie się.